Siema, witam was w kolejnym live na moim kanale. Tak, jednak udało mi się odzyskać te konto i się bardzo z tego powodu cieszę. Nie wiem, jak ja mam zrobić, żebym robił live'y na tym kanale, bo to jest ogólnie moje drugie i kurde, właśnie nie wiem, jak mam robić na tym. I to jest problem, bo ja właśnie nie umiem robić live'a na tym kanale. To jak to się robi? Nie wiem. Widzę, że ktoś bił, to bardzo serdecznie witam. Siema, Ksawery. To jest. Niestety. Ja właśnie nie wiem, jakie mam nagrać właśnie odcinek lub live'a na ten mój drugi kanał. No. I to jest właśnie problem. Dobra, nie będę się bawił w to. Jeżeli jeszcze mnie nie subujesz, to daj suba. Siema, Kuba Kozłowski. To robić, kurde. Dobra, nie będę się bawił Boga. Nagrywarek XD. Jeżeli nie ma, wasi kumple nie mają co robić? Tak, zagramy w trzech, bo i tak nie mamy co robić. Bo ogólnie zachęcam was do zostawienia suba na moim drugim kanale. Michael. Nie wbiję do twojego klubu, Ksawery, typie, nie ogarniasz? Nie wbiję. Tak, Kuba, zagramy sobie. Tylko że chyba będziemy musieli zagrać bez tego jednego typa. Znaczy się, tak, z tobą zagram. Skąd? A, dobra.
Dobra, sobie tylko tak. Jezu, ale ty o, zimno tak trochę. XD, no. Dobra. No to bijaj po kodziku, kurwa. Albo na przykład chcielibyście ze mną nagrać Otwórz i graj? Na przykład jakieś Otwórz i graj albo ruletka brawlerów. Chcielibyście? Moglibyśmy nagrać jakiś odcinek razem wspólnie z widzami. I to by fajnie wyszło akurat. Bijaj po kodziku, mordu, albo jak. Spoko. Dobra. Masz Messengera albo coś takiego, bo na Messengerze nazywam się Mikołaj Montek. A masz dużo skrzynek? Czy tak nie za bardzo? A ty jesteś u mnie na Discordzie? Ta, nie za bardzo wbijesz. Jeżeli masz 4K, no to wbijesz, ale jeżeli nie, to za bardzo nie wbijesz. Dobra. A ile masz pucharków tak ogólnie? Dobra, odchodzę od tego klubu. Nie, bo chcę właśnie bić do jakiegoś klanu, który jest na duży pucharków. No to nawet. Biję powiedzomia tam, kurde. <sighs> Bijaj po kodzie drużyny. Ten. Dobra! Ksawery, Boże, ogar! Widziałem twojego wcześniejszego live'a, ale coś ci nie wyszło. Jezu. Krr, krr. Eszkaret. Spoko. Tylko na to Ksawery, ile masz pucharków? Ile masz pucharków, Ksawery? 300, no to dajemy klan na 3K. Na 3K od razu dajemy. To będziemy lecieć po topkę.
Lecimy po topkę, kurde. Będzie nowy brawler. Nie wiem, jak się nazywa kompletnie. Infinite Only będzie. Bo nie chcę, żeby typy białe, które mają po 6 milionów pucharków. Jezu, Boże, w ogóle przekręciłem słowo. No ale jak to co? Spoko. Cactus, cactus, where are you? To może takiego. Jaką nazwę możecie teraz głosować? Wybierajcie sobie nazwę. No właśnie, jaka nazwa? Wbijajcie na mojego Discorda, ale za niedługo wam podam link później. Bo teraz mi się nie chce. A jeżeli chcecie, żebym nagrał z kamerką, no to piszcie. Bo ja już... Co? Co YouTube? Może być taka nazwa? Nie zmieści się. Ale jednak się zmieściło. Poczekaj, tylko... Sorry. Dobra. Na zaproszenie 3K. To możemy nagrać, otwórz i graj, tylko że ja nie umiem zbierać skrzynek i to jest właśnie u mnie problem. <laughs> O nie. Jak? Ja, a co? Ale to łatwo. Kuba Kozłowski, jeżeli jeszcze mnie nie subujesz, to proszę, zasubuj mnie. Lecimy po 100. Na 100 będzie konkurs na fanarta najładniejszego. Na kartę podarunkową 50 zł Google Play. No i teraz 0 osób. To nice, nice, ej. No. No to się zagram. Sze, se, sze, sze. Kurde. Nie umiem wypowiadać się. Chłe, chłe, chłe. Jak wywali live'a, to nie moja wina.